Jednego gola, którego autorem był wtedy Jakub Jaworski. Zobaczymy, jak dzisiaj potoczą się losy pojedynku między oboma zespołami. Odpowiadają torunianie. Sadretinow indywidualnie z pełnego zamachu z Katowic. Wrzutka. Interwencja Bojanowskiego, ale odbił krążek, zamieszanie jeszcze przed szansą Katowiczani. Teraz w obronie jest Lede Makanen. Ale torunianie przy krążku, Fraszko. Właśnie krążka Strajczyć. Teraz Fraszko wygrał pojedynek z Wajdą. Przed szansą Bartosz Fraszko mierzył między parkanami. To starcie Katowiczanie. Mansilla szukał takiego zagrania, po którym będzie można zmienić kierunek gry. Teraz twardo Jaworski zaatakował Da Costę. Jest Michalski, jest Francila. Francila znalazł właśnie wjeżdżającego tam jednego z zawodników, a później ustawiony przed bramką. Również stworzyli kilka naprawdę groźnych sytuacji, szczególnie ta szansa Bartosza Fraszki. Na pewno kibice z Katowic tutaj wiedzą, jak to było. Ja postaram się w najbliższej przerwie sprawdzić tą sytuację. Być może za chwilę będą mogli cieszyć się z trafienia kibice właśnie klubu, o którym mówiłem. Tem zabrakło centymetrów, żeby któryś z zawodników zdołał wcisnąć krążek do bramki Bojanowskiego. Nie zostawiają miejsca zawodnikom z Torunia. Kolejna próba zaskoczenia Bojanowskiego takim wyjechaniem przed bramkę i w końcu Starzyński po kilku dobitkach znalazł drogę, krążek po strzale Starzyńskiego znalazł drogę do bramki i mamy dwa zero. Katowiczanie znaleźli sposób na pokonanie Krzysztofa Bojanowskiego, teraz Torunianie. Kolejna właśnie akcja przed bramką i tym razem Sergiuszkin wpisuje się na listę strzelców. Jest dwa do jednego. Wyrwać gdzieś tam przepychają się, dość komicznie to wygląda. Teraz Fiofanow yy, i Krężołek. Krężołek nie chce yy, tutaj walczyć z Fiofanowem. Fiofanow rozgoryczony. Turtiainen i teraz przed szansą znów Turtiainen świetnie przymierzył. Turtiainen, no i mamy trzy do jednego dla drużyny z Katowic. Błyskawiczna odpowiedź gości na trafienie Torunian. Trafieniu na swoje konto Cimzar, asystę przy asyście, także trzy do jednego dla Katowic. Teraz no, Sadretinow zdecydowanie przesadził. Bez krążka zaatakował Paszka. Oglądając to dzisiejsze spotkanie, naprawdę być może właśnie Katowiczanie sprawią wiele niespodzianek, a teraz Krężołek wpisuje się na listę strzelców po raz kolejny w zamieszaniu podbramkowym. Katowiczanie wykazują więcej sprytu i mamy cztery do jednego. I Katowiczanie sięgną, zdobędą jakiś medal. Już słyszymy uderzenia rytmiczne kijem w bandę. To zwiastuje zakończenie dzisiejszego spotkania.